Witam Państwa w Ratajskim Fyrtlu Kultury. Te grudniowe wydania zazwyczaj różniły się od tego, które właśnie wyemitujemy, ze względu na pandemię oczywiście. Grudniowy konkurs Jasełek nie odbył się w tym roku, tak jak to było do tej pory w Domu Kultury Orle Gniazdo, ale przyjechaliśmy między innymi tutaj do przedszkola numer sto sześćdziesiąt, żeby obejrzeć występ dzieci. Ponadto wszystkie koncerty tak naprawdę emitowane są w sieci, w internecie, nie można ich obejrzeć na żywo, ale Ratajskie Domy Kultury próbują wyjść naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, żeby no nieco tej kultury tutaj Państwu dać. A oprócz tego odwiedzamy klub Azyl. Jak radzi sobie w pandemii oraz jak świętuje swój jubileusz trzydziestolecia, o tym już właśnie teraz zapraszam. Drodzy Państwo, tym razem jesteśmy na osiedlu Orła Białego sześćdziesiąt osiem, tutaj pod azylem, pod Klubem Integracyjnym Dzieci i Młodzieży Sprawnej Inaczej. I tak naprawdę instruktorem, głównym instruktorem jesteś tutaj ty, Barbara Szablowska. I tak naprawdę z tym miejscem jesteś związana, można powiedzieć, już od dziecka. Może nie tworzyłaś tego miejsca, ale na pewno uczestniczyłaś w jego rozwoju.
Tak, y, uczy, założyła go pani Krystyna Cerba, ale ja już jako mała dziewczynka zaczęłam tutaj przychodzić w dziewięćdziesiątym trzecim roku. E, uczestniczyłam tutaj we wszystkich możliwych e, atrakcjach, imprezach. Potem miałam chwilową przerwę, bo troszeczkę gdzieś tam szkoła pochłonęła. Wróciłam tu jako wolontariuszka w dwa tysiące trzecim roku, a od dwa tysiące ósmego roku jestem już pełnoetatową instruktorką, więc naprawdę można powiedzieć, że to jest mój drugi dom, który kocham, który uwielbiam i mogę serdecznie was, Państwa zaprosić, żebyście zwiedzili to miejsce razem ze mną.
Wchodząc do azylu spotykamy Anię i Damiana, którzy w dobie pandemii nie korzystają ze wspólnych spotkań i integracji, ale przyszli, by opowiedzieć, co azyl wnosi w ich życie. Pani Aniu, proszę powiedzieć, czym jest dla Pani właśnie to miejsce tutaj, azyl?
No, jakiś dom taki, taki rodzinny.
No właśnie, ale dlaczego dom rodzinny? Z tego względu, że co poznaje...
Bo każdy, jak nie było pandemii, to spotykali, nie?
Ktoś na re- rehabilitacji, kto ćwiczył.
Przychodzę tutaj, żeby poćwiczyć na siłowni, plus jeszcze na rehabilitacji.
Lepiej się czujesz?
Tak.
Jak tu trafiłeś?
Ja tutaj przyszedłem akurat w dwa tysiące pierwszym roku,
I czemu zostałeś?
bo są fajni ludzie.
Czy brakuje tych spotkań teraz?
O, brakuje właśnie klubu Azyl. Właśnie tęsknię za klubem.
I za czym najbardziej Pani tęskni?
Za ludźmi.
To właśnie o ludzi, a właściwie o integrację dzieci i młodzieży sprawnej inaczej z mieszkańcami chodziło od samego początku. Założenia azylu od trzydziestu lat pozostają niezmienne, zmieniła się jedynie powierzchnia klubu, aby te założenia móc bez barier realizować.
Zaczynaliśmy od tego pomieszczenia i właśnie dokładnie osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku nawet uroczystego otwarcia dokonał tutaj ówczesny prezydent Poznania Wojcie-, Wojciech Szczęsny Kaczmarek i było to tylko to pomieszczenie. Dwa lata później na szczęście udało nam się uzyskać salkę rehabilitacyjną i w dziewięćdziesiątym czwartym została otworzona tutaj siłownia. Od razu też dzięki sponsorom, rodzicom, zarządowi została wyposażona w niezbędne sprzęty rehabilitacyjne. No i tak zyskaliśmy te trzy pomieszczenia. Oczywiście one wyglądały zupełnie inaczej, bo trzeba pamiętać, że to były pomieszczenia klatkowe, posypowe, tam były stare grzejniki, kraty na oknach, podłoga zupełnie inna. No ale sukcesywnie każdego roku ówczesna instruktorka pani Krystyna Cerba, a później ja zmienialiśmy to miejsce. Mam nadzieję, że w piękną perełkę, w takie piękne miejsce, gdzie każdy czuje się właśnie jak w domu.
No właśnie powiedzmy, czym jest to miejsce tutaj, te trzydzieści lat temu, kiedy było to jedno pomieszczenie, jaki cel przyświecał otwieraniu azylu, azyla?
Pani Krystyna, zakładając to miejsce, chciała stworzyć miejsce przyjazne osobom niepełnosprawnym, ale przede wszystkim integracji. I to był taki czas, kiedy tu chodziło z piątka osób niepełnosprawnych i było mnóstwo dzieciaków z osiedla. My się tutaj pchaliśmy, łącznie ze mną, pchaliśmy drzwiami i oknami, żeby móc tutaj przebywać. To była gimnastyka korekcyjna, to były dyskoteki, to były wycieczki do Torunia, do Wrocławia. My nawet na Węgrzech byliśmy w Hajduszo-Boszo, bo wtedy, tak jak u nas teraz są termy, tak to tam to było dawno temu i to było dla nas bardzo jakby Nowe, ale było potrzebne też właśnie rehabilitacji. Pani Krystyna zawsze marzyła, żebyśmy nie widzieli tej różnicy pomiędzy zdrowymi a niepełnosprawnymi, żeby to wszystko tworzyło całość i od tego się zaczynało. Tworzyliśmy rodzinę, robiliśmy wspólne rzeczy, niepełnosprawni pokonywali bariery, ucząc się od nas nowych rzeczy, a my uczyliśmy się tego, co najcenniejsze, czyli takiej empatii, współczucia, ale też pomocy i takiej normalności w tym, że pomimo różnic jesteśmy po prostu ludźmi wszyscy.
To była integracja i to były te właśnie wspólne, wspólnie spędzanie czasu, ale też rehabilitacja i też to, co osobom niepełnosprawnym właśnie jest potrzebne, no czyli takie trochę ćwiczenie i pomyślenie nie tylko o swoim umyśle, o duszy, ale też właśnie o tej tężyźnie fizycznej.
Tak, dlatego bardzo ważne było, że, że zostały otwarte te dwie dodatkowe pomieszczenia. W rehabilitacji mamy, zawsze jest zatrudniana fizjoterapeutka lub fizjoterapeuta i oni się stricte zajmują rehabilitacją. Mamy również siłownię, która mam nadzieję, że jest wyposażona w niezbędne sprzęty, ponieważ ta rehabilitacja to jest u nich bardzo ważna. Zaprzestanie ćwiczeń, wiadomo, jakby nie wyleczymy chorób, ale zaprzestanie albo poprawienie jak naj, chociażby odrobinę komfortu ich życia, dla nas to jest ogromny sukces. Rehabilitacja tutaj jest dostępna cały czas. No niestety jest tak, że nie, nie zawsze wszędzie są gdzieś, gdzieś miejsca. Oni wymagają codziennej rehabilitacji. A tutaj jest to przystępnie cenowo, dostępnie terminowo, no jeszcze w przyjaznej, mam nadzieję, atmosferze. Więc jest to bardzo ważne dla nich właśnie.
dwadzieścia osób tutaj przychodzi niemalże codziennie właśnie, żeby ćwiczyć.
Tak, tak. Są osoby, które przychodzą stricte na zajęcia rehabilitacyjne. Są to osoby po udarze, są to osoby autystyczne, są to osoby, które mają jakieś zwyrodnienia kręgosłupa, które potrzebują po porażeniach mózgowych, które potrzebują codziennej rehabilitacji. I są to uczestnicy, którzy przychodzą tutaj na zajęcia terapeutyczne, na zajęcia właśnie siłowe, rehabilitacyjne. I tak się zmieniamy rotacyjnie, czasami jest nas tu gwarno, a czasami jest tylko gdzieś tam nas parę osób, w zależności od dnia, rodzaju zajęć. Ale tak to robimy, żeby każdy czuł się komfortowo i żeby każdy osiągnął tutaj swoje założone cele.
Troszeczkę o Was niektórzy zapominają przez pandemię, niestety.
Eee... Najważniejsze, żebyśmy my o sobie nie, zapomni- nie, nie zapo- zapomnieli. Teraz właśnie w czasie tej pandemii ja wysyłam, wkładam im do skrzynek pocztowych karty pracy, żeby gdzieś tam też cały czas ćwiczyli. Bardzo tęsknimy za naszymi spotkaniami.
Mam nadzieję, że wrócimy jak najszybciej yy, i że sobie o, o, o sobie znowu głośno przypomnimy, że jesteśmy tutaj i, i, i chcemy dalej prężnie działać.
A jakie plany na przyszłość? O czym marzycie? Czego azyl chciałby jeszcze więcej?
W chwili obecnej osiągnęliśmy bardzo dużo, jeżeli chodzi o, o, o remonty, o pomieszczenia, ponieważ naprawdę dwa lata temu została wyremontowana siłownia, w tym roku została wyremontowana kuchnia dzięki przychylności zarządowi spółdzielni mieszkaniowej i te pomieszczenia mamy w chwili obecnej przepiękne. Marzenia mieliśmy ogromne. Pandemia jakby pokazała nam troszeczkę, że czasami najlepiej marzyć o tych zwykłych rzeczach. Teraz chcemy się spotkać, chcemy pojechać do mnie na działkę, chcemy pojechać gdzieś na jakąś wycieczkę, chcemy pójść do kina. Takie gdzieś rzeczy, które na chwilę obecną zostały nam zabrane, a które kiedyś wydawały się od tak, że możemy, chcemy, dobra, to się umawiamy i jedziemy. Więc teraz czekamy na te, na, na te najzwyklejsze, ale też byśmy bardzo pragnęli rozrastać się. W sensie bardzo byśmy chcieli, żeby ktoś jeszcze do nas sukcesywnie dołączał. Mamy jeszcze miejsca, bardzo lubimy, jak ktoś nowy do nas przychodzi, więc to jest takie moje marzenie, że chciałabym poszerzyć grono naszych uczestników właśnie.
To ja tego właśnie życzę Wam tutaj, a Państwa zapraszamy na osiedle Orła Białego sześćdziesiąt osiem.
Zgadza się, serdecznie zapraszam.
Świat pokrył biały śnieg.
W Krainie Melodii widzowie Ratajskiej Telewizji Kablowej ten koncert już mogą oglądać na naszej antenie. Na scenie Jędrusia przed naszymi kamerami wystąpiło utalentowane trio: baryton Sławomir Olgierd Kram, sopranistka Ksenia Szawszyszwili i skrzypaczka Karolina Sydorowicz. W repertuarze muzyka popularna, ale i wprowadzająca już także w świąteczny klimat.
Wolimy śpiewać na żywo, ale jeżeli jest to taka sytuacja, to nie mamy wyjścia i bardzo się cieszymy, że są również takie propozycje, że można śpiewać, grać koncerty online.
Ten koncert, który dzisiaj tu będziemy mieli okazję posłuchać, to jest W Krainie Melodii. Powiedzmy, co to jest za repertuar, co to jest właśnie no, za muzyka dzisiaj, którą usłyszymy.
Będzie to muzyka lekka i przyjemna, dla każdego coś dobrego. Zaczniemy od operetki, oczywiście duety miłosne.
Operetki,
Później będzie troszeczkę musicalu,
muzyki filmowej też również, przebojów popularnych.
tak, muzyki filmowej i przejdziemy do muzyki popularnej, czyli do piosenek.
Ale też będą akcenty świąteczne.
W dwóch słowach jeszcze powiedzmy na temat Pani pasji, nie tylko do śpiewania, bo jak się okazuje, się zdążyliśmy dowiedzieć o tym, że za co się Pani nie zabiera, to tak naprawdę wszystko się udaje. Nie tylko śpiewanie, ale i fotografia, fotografika.
Tak jest. Od w zasadzie E, już ponad siedmiu lat zajmuję się fotografią artystyczną. E, I bardzo mi miło, <laughs> że pani wspomniała o tym, choć dzisiaj zaprezentuję swoje zdolności e, muzyczne. Mam nadzieję, że również będą tak się <laughs> podobały jak fotografie.
I wiemy też, że z kolei pani Karolina zwiedziła pół świata i podróżowała tak naprawdę z, ze skrzypcami w ręku.
Tak, to prawda i oprócz tego, że mam życie rodzinne, mam wspaniałą trójkę dzieci, to mimo wszystko cały czas trochę z walizką w ręku, kiedy tylko nadarzała się taka okazja, nieważne czy była to muzyka ludowa, czy był to jakiś folklor jakiegoś w ogóle kraju gdzieś na końcu świata, którego praktycznie jeszcze nie znałam, czy była to muzyka typowo rozrywkowa, popularna, albo klasyka, albo muzyka barokowa. To każdą taką okazję łapałam i faktycznie trochę, trochę tego świata e, zwiedziłam, także byłam i w Indiach, i w Peru, e, w Dubaju, generalnie Emiraty Arabskie, no trochę tych krajów było i no i myślę, że gdzieś jak już się sytuacja uspokoi, to myślę, że gdzieś niedługo już ruszę dalej.
A oprócz tego możemy dzisiaj zaobserwować nie tylko te skrzypce, które trzyma pani w ręku, ale też takie, które trochę jak sopel lodu wyglądają.
Tak, wydaje mi się, że te skrzypce, które dzisiaj Państwo będą mogli również zobaczyć, też wpisują się dość mocno w tą e, taką naszą e, atmosferę zbliżających się świąt, ponieważ e, one są przezroczyste, można by tak to ująć. Mają światła L E D owe, jest to instrument elektryczny, także ten dźwięk, który będę, będzie się wydobywał z tego instrumentu, będzie miał troszeczkę inne brzmienie niż ten instrument klasyczny.
Drodzy Państwo, żeby grudniowy konkurs jasełek w tym roku, w tym specyficznym, dziwnym roku mógł się odbyć, to tak naprawdę nie dzieci przychodzą do Domu Kultury, tylko my przyszliśmy do przedszkoli. Jak ta organizacja w tym roku wygląda?
No, w tym roku wszystko jest takie dziwne. Pierwszy raz gościmy w przedszkolu, oczywiście nie we wszystkich przedszkolach, bo nie wszędzie nas wpuszczą. Dzisiaj gościliśmy w przedszkolu numer sto sześćdziesiąt na osiedlu Tysiąclecia, także widzieliśmy przepiękne jasełka w wykonaniu. No i cieszymy się, że chociaż, chociaż w takim, w takim małym zakresie to się udało zorganizować. Dzięki wsparciu Rady Osiedla Chartowo i przy współpracy ze Szkołą Podstawową numer sześć udało się zakupić i wręczyć fajne nagrody dla dzieci.
No właśnie, dzisiaj jesteśmy tutaj w przedszkolu Biały Orzeł na osiedlu Tysiąclecia, ale to nie wszystkie przedszkole. Tak naprawdę te jasełka przygotowało jeszcze jedno przedszkole. To jest oczywiście mało w porównaniu do tego, co zazwyczaj było w domach kultury. No ale cieszymy się z tego, że chociaż tą namiastkę świąt i dzieci mogły poczuć, no i my przychodząc dzisiaj tutaj, prawda?
Tak, no ja się z tego cieszę. W tym roku zgłosiły się dwa przedszkola, sto sześćdziesiąt z Tysiąclecia i sto pięćdziesiąt z osiedla Rusa. Cieszymy się, że nauczyciele, wychowawcy się zmobilizowali, dzieci się zmobilizowały. Te nagrania zostają udostępnione później na, na, na Facebooku i rodzicom, także cieszymy się, że chociaż w takim zakresie.
No właśnie, te jasełka chyba tak naprawdę nie różniły się od tych, które mogliśmy w latach poprzednich oglądać. Przypomnijmy właśnie, czym jest grudniowy konkurs jasełek, ile razy już grudniowy konkurs jasełek mogliśmy oglądać w Domach Kultury.
No, w tym roku już dwudziesta trzecia edycja. Na początku to były konkursy jasełek przygotowane na osiedlu Rusa. Później zagościliśmy w szkole, piękna sceneria. Od trzech lat w, gościmy w Domu Kultury Orle Gniazdo na dużej scenie. No a w tym roku przypadło nam, że gościmy w przedszkolach.
No właśnie, ale chyba melodia przyszłości jest taka i będziemy chcieli wrócić do tego, co było w latach poprzednich.
Oczywiście zawsze zgłaszały się prawie wszystkie przedszkola z osiedlu, z, z terenu Chartowa, bo dlatego tego rejonu organizujemy ten konkurs.
Drodzy Państwo, koncert w Krainie Melodii mogliście oglądać tak naprawdę dzięki Stowarzyszeniu Ratajskie Centrum Kultury i Miastu Poznań, które co rok organizują taki cykl Bliżej Kultury, bliżej siebie i pomimo pandemii w tym roku też to było możliwe.
Tak, tegoroczny cykl był rzeczywiście dla nas wyzwaniem. Rozpoczęliśmy go czternastego lutego koncertem walentynkowym i dosłownie dzień przed tym, jak cała Polska się zatrzymała, a tym samym działalność kulturalna została wstrzymana, udało nam się zorganizować ostatni koncert w Domu Kultury na Pięterku i był to występ poznańskich senioritek. Mówię ostatni, ostatni na żywo, ostatni z publicznością i ostatni w zamkniętym pomieszczeniu. Potem wszystko stanęło pod wielkim znakiem zapytania. Na szczęście dzięki Wydziałowi Kultury i Miastu Poznań i przychylności udało nam się kontynuować cykl na trochę zmienionych warunkach, trochę w innej formie niż planowaliśmy. Również musieliśmy zastąpić niektóre wydarzenia. Także nasz spektakl teatralny, komediowy nie odbył się w Domu Kultury Orle Gniazdo, ale na pikniku w otwartej przestrzeni. Natomiast Pyra Biesiadowanie na Polanie, tak jak była planowana, odbyła się w Domu Kultury Polan sto. Pozostały nam dwa ostatnie koncerty. Jeden z nich już się odbył i był transmitowany w telewizji, ratajskiej telewizji kablowej. Był to koncert w Krainie Melodii i przed nami jeszcze ostatni, zamykający ten cykl koncert w charakterze świątecznym. Wprowadzi nas trochę w Święta Bożego Narodzenia.
Pandemia tak naprawdę, tak jak ty mówiłaś zresztą też, wymusiła to, że kultura musiała się zatrzymać, musiała się zupełnie zmienić. Wszyscy to odczuli i my mieszkańcy, którzy dostępu do tej kultury mieliśmy mniej, ale cały czas gdzieś tam ona się przewijała w naszym życiu, ale i przede wszystkim no tu taki ukłon w stronę artystów.
Tak, rzeczywiście artyści znaleźli się w bardzo trudnej sytuacji, pozbawieni niemalże środków do życia, dlatego tym bardziej jesteśmy ogromnie wdzięczni miastu Poznań, że nie wycofało środków, ale pozwoliło nam realizować zadanie dalej, tym samym dając wynagrodzenie poznańskim artystom.
Ja rozumiem, że bliżej kultury, bliżej siebie, no skoro już udało się organizować w pandemii, a wszyscy mamy nadzieję, że pandemia niedługo się zakończy, czyli w przyszłym roku bliżej kultury, bliżej siebie ten cykl również się odbędzie.
Tak, właśnie jesteśmy w trakcie planowania i składania wniosku do Wydziału Kultury. No mam nadzieję, że już w lepszych warunkach. Mam nadzieję, że wrócimy na, do naszych sal, że wrócimy przede wszystkim do pięknie wyremontowanej sali Domu Kultury Jędruś. Przygotowujemy wydarzenia pod kątem nowych, nowej rzeczywistości, czyli takie, które w razie czego będziemy mogli przenieść albo na zewnątrz, albo zorganizować w bezpiecznych warunkach.
To już wszystko w tym wydaniu Ratajskiego Fyrtla Kultury. No próbowaliśmy trochę właśnie dać, sprzedać Państwu namiastkę tego klimatu takiego świątecznego, na ile jest to możliwe w tym roku w dobie pandemii. A już następny Ratajski Fyrtel Kultury nadamy dwudziestego dziewiątego grudnia i to będzie podsumowanie tego roku. Oczywiście będzie dużo o pandemii, ale nie tylko. Powiemy, jak domy kultury radziły sobie właśnie w dobie koronawirusa. Do zobaczenia.